Mojego klombusia. Jaki on jest słodki. Cześć! Patrzcie, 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 patrzcie. On się teraz tutaj będzie bawił, a jak my mu o tam rzucimy, patrzcie, o tak. Pa. Bawi się. Zobaczył. Ucieszył się. Idzie. Wsiąda. Dobra, to nie możesz być za daleko, pamiętaj. Tralalero, tralala. Porco. Ja robię sobie... No co jest? Zmęczony? Zmęczony, pola spania. <laughs> Czuję się jak prawdziwy rodzic. Nie zdepcz mi tego. Bo, ty, bo widzowie, wy chyba tego nie wiecie, ale kiedy on będzie biegł na maksa, to <laughs> on to wszystko to wszystko rozpie... Tralalero, tralala, porcodilo, porcola, tralalero, tralala, porcodilo, porco... Wypierdalaj. Patrzę, on tam jest. Ale nie, nie, nie niszcz mi siłowni, please. W ogóle tą siłownię wybudował kolej, to jest najlepsza siłownia. On teraz boję się, że zaraz coś się odwali. Mieliśmy szybko. Zaraz do niego pójdziemy, ale musimy to wybudować. Jeśli on zniknie, to ja będę taki trochę smutny, a trochę szczęśliwy, bo wreszcie nie będzie mi tak, nie, nie będę, będzie mi ktoś zawracał dupę. Tralalero, tralala. Porcodilo, porcola. A i widzowie, wiecie dlaczego musicie subskrybować Kuliego? Grał też chyba na evencie w Steal a Brainrot w Robloxie, co nie? I nie uwierzycie, co mu wydropił od Lucky Blocka. Coś, co daje trzysta osiem milionów. On mi to dał. No, ty dobra, ja się boję, że jak ty tak blisko jesteś. Chodź, chodź, chodź. Chodź, tutaj masz jedzonko. Tutaj, tak. Tu. Mhm. Tak. Wyrzucimy się jeszcze tam, żebyś był trochę dalej od domku. On nie widzi? Nie widzi. Widzi tą na ziemię. Dobra, szybko idziemy spać.
Obok mnie mieszka Kuli, tak, w tym sąsiednim domku. Widzę go, dobra, patrzę. Tak wygląda mur. Ja mam jeszcze dziurę w dachu, bo mam tutaj kibel. A Kuli nie ma. Ale dach. Ale za to e, ja bo przed chwilą robiłam wszystko w środku. Mhm. E, tutaj sobie tak może siadać i oglądać telewizję, okej? Nie, nie, nie hejtujcie. Dobra. Czas na kraska. O, o. Nie, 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 ja, ja nie przepraszam, ja przepraszam, Klombo, nie, ja przepraszam cię. Oj, przy... Lubisz mnie? A ja ciebie nie. Mm. Pa, pa, jakie on ma żółte zębiska. Jakie żółte? Weź na Soda Stream. Kurczę. Odprowadź towarzysza, tak, odprowadź towarzysza, tak, przejdź, tak, chodź, tak, odprowadź towarzysza, zmień, nie, kurwa, dołącz do mojej wioski, przypisz, rozgódź się, robię tutaj łóżka, tak, robię domek, w którym będą łóżka, Ła... Wow! Taki prosty domek, to będą ich łóżka. To, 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 to jest sklep z browarami Kuliego. Kuli do nich coś białego dodaje, że są takie to... A, a. Nie wiem, co on daje do tych browarów, ale no serio zahipnotyzował mnie nimi. W grze oczywiście. Nie wiem, czemu one są takie szare trochę. Dziwną konsystencję mają. Tralero, tralala.
Robimy tutaj tyle łóżek. Tylko łóżka, oświetlenia i, i oświetlenie. Santiago Bernabeu. No, tutaj będzie dużo ludzi mieszkać. W tym jednym domku jest Klombo, nie, nie, nie! Nie, dobra, nie, ja, ja ciebie usuwam, wypierdolę. Nie żałuję. Nie, co ja zrobiłem? Przypadkiem, nie, kurwa. Nie, przypadkiem to nacisnąłem. Nie! Pa, widzowie, pa.